Niektórzy ludzie są uprzedzeni do innych. Opierając się na stereotypach i na swoim niezbyt dobrym wychowaniu, często krytykują to, czego nie rozumieją. Wiele eksperymentów społecznych pokazało, że widok osoby bezdomnej wywołuje u nas konkretne emocje. Gdy rozmawiamy z kimś, kto nie dba o higienę lub ma brudne ubranie, również nabieramy uprzedzeń. Często jednak osoby pokrzywdzone przez los skrywają wiele niezwykłych tajemnic, a historie ich życia mogą nas mocno zaskoczyć. Niektórzy z nich posiadają też nieodkryte talenty, które w innych okolicznościach byłyby rozwijane. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam historię osób, które były z różnych powodów krytykowane, a obecnie robią naprawdę niesamowite rzeczy. Zapraszam do oglądania. Ria Bulos. Każdy sportowiec wie, że dobry sprzęt, obuwie i odzież to podstawa, aby odnieść sukces. Oczywiście nie licząc talentu i treningów. Czasami jednak właśnie umiejętności i chęć zwycięstwa są o wiele ważniejsze niż profesjonalny strój. Ria Bulos, jedenastoletnia dziewczynka z Filipin, wzięła udział w międzynarodowych zawodach sportowych dla nastolatków i stała się prawdziwą sensacją na torze. Wszystko przez jej dziwne buty. Okazało się, że rodzice Rii po prostu nie mieli pieniędzy na prawdziwe trampki czy adidasy do biegania. Młoda sportsmenka jednak znalazła wyjście z tej sytuacji. Owinęła swoje stopy i palce bandażami i narysowała na nich logo Nike. Oczywiście jej przeciwnicy to zauważyli. Usłyszała od nich wiele nieprzyjemnych epitetów i komentarzy. Wielu z nich obgadywało ją za plecami i wyśmiewało to, że nie stać jej na normalne buty. Dziewczyna szybko jednak utarła im nosa i pokazała, że naprawdę świetny biegacz może zwyciężyć nawet z taśmą zamiast butów do biegania. Z łatwością wygrała wyścig na czterysta metrów, a następnie pokonała przeciwników w wyścigu na osiemset metrów. Zdobyła też pierwsze miejsce na dystansie pięć tysięcy metrów. Zgarnęła tym samym trzy złote medale. Najbardziej niesamowite jest jednak to, że trenowała tylko przez jeden miesiąc. Gdy świat usłyszał o jej historii, pewne osoby zakupiły jej profesjonalne obuwie, o którym zawsze marzyła. Ciekawe, jakie kolejne zawody wygra teraz, mając już odpowiednie buty i niesamowity talent. Donald Gould. W mieście Sarasota na Florydzie został zaproponowany pewien projekt społeczny. W ramach jego w miejscach publicznych w mieście umieszczono kilka pięknych starych fortepianów. Każdy, kto chciał, mógł na nich zagrać. Pewnego dnia chudy, zaniedbany mężczyzna o imieniu Donald usiadł przy jednym z nich. Zaczął grać na nim regularnie, aby zarobić pieniądze potrzebne na przeżycie. Wyglądał dość nieprzyjemnie i niechlujnie, a niektórzy przechodnie mocno go za to krytykowali i omijali szerokim łukiem. W dwa tysiące piętnastym roku ktoś wrzucił na YouTube film z tym niezwykłym pianistą. Materiał błyskawicznie zdobył ogromną popularność. Wszyscy mówili o tym wyjątkowym pianiście, który wyglądał jak Robinson Crusoe.
Przyciągnęło to uwagę mediów, które pomogły Donaldowi zmienić wygląd. Mężczyzna pojawił się też w jednym z programów telewizyjnych. Niedługo później ludzie na internetowej zbiórce pieniędzy zebrali dla Donalda czterdzieści tysięcy dolarów. Za te pieniądze mężczyzna poszedł na odwyk i rehabilitację. Jak się okazało, Gould był byłym żołnierzem piechoty morskiej, który kiedyś grał na klarnecie. Jeździł i dawał koncerty po całym świecie. Studiował muzykę na uniwersytecie w Michigan i prawie uzyskał dyplom. Niestety po śmierci jego żony i innych okropnych wydarzeniach w życiu Donalda, mężczyzna nie był już w stanie poradzić sobie ze swoimi problemami. Z czasem zaczął żyć jako żebrak i pogodził się ze swoim marnym losem. Na szczęście dzięki viralowemu filmikowi życie ulicznego pianisty zmieniło się na zawsze. Po kilku miesiącach rehabilitacji Donald został zaproszony, aby zagrać na stadionie wypełnionym siedemdziesięcioma pięcioma tysiącami kibiców. Występował także w telewizji, a nawet nagrał płytę. Jeżeli traficie na jego album, będziecie mogli posłuchać niezwykłej muzyki tego człowieka. David Casarez. Kiedy większość ludzi bezdomnych prosi przechodniów o coś do jedzenia lub o pieniądze, ten młody mężczyzna potrzebował czegoś innego. Szukał pracy. David stał z dużym znakiem przy ulicy w Dolinie Krzemowej. Na banerze było napisane: bezdomny i głodny sukcesu. Sprawdź moje C V. Jak się okazało, chłopak był doświadczonym programistą, ale miał problemy ze znalezieniem pracy. Przez pewien czas mieszkał w swojej furgonetce, ale musiał ją sprzedać, gdy zabrakło mu pieniędzy. Później zaczął spać na ławce w parku. Nigdy jednak nie porzucił swojego marzenia i ciągle szukał pracy, stojąc ze znakiem przy drodze. I choć dla niektórych z Was jego pomysł może wydawać się głupi, to trzeba przyznać, że osiągnął to, co chciał. Wiele osób zrobiło mu zdjęcie, a jego historia stała się popularna w mediach społecznościowych. W międzyczasie David podjął dodatkową pracę jako grafik, ale nie mógł z niej wyżyć. Potrzebował prawdziwej pracy na etacie. Większość jego rozmów kwalifikacyjnych zakończyła się niepowodzeniem, więc na ratunek przyszedł internet. David nie tylko zaczął otrzymywać oferty pracy od dużych firm, takich jak Google, ale także został zaproszony do pracy w Starbucksie. Zanim jego zdjęcie stało się popularne, nikt nie chciał go zatrudnić nawet w tej kawiarni. Życzliwi ludzie pomogli mu znaleźć dom i zawozili go na rozmowy kwalifikacyjne do momentu, aż znalazł swoją wymarzoną pracę. Emily Zamorka. Profesjonalna skrzypaczka Emily Zamorka przeprowadziła się do U S A z Rosji, gdy miała dwadzieścia lat. Jej życie jednak kompletnie się zawaliło z powodu poważnej choroby, ogromnych rachunków medycznych i kradzieży jej skrzypiec. To właśnie wtedy kobieta postanowiła, że zacznie zarabiać na ulicy. Zaczęła śpiewać w metrze, nie tylko po to, aby zdobyć trochę pieniędzy, ale także, aby ktoś mógł posłuchać, jak śpiewa. Zawsze lubiła także akustykę, jaka panowała na stacji metra.
Niestety nie wszyscy ludzie byli dla niej przyjaźni. Pasażerowie, widząc dziwną kobietę śpiewającą arie operowe, brali ją za kogoś chorego psychicznie. Pewnego dnia jej śpiew został nagrany na kamerę. Policjant zarejestrował, a następnie opublikował ten materiał na oficjalnym koncie twitterowym Departamentu Policji w Los Angeles. Film szybko zdobył ponad milion wyświetleń i stał się bardzo popularny. Wkrótce kobieta, która śpiewała w metrze, aby zarabiać na życie, została zaproszona do występu na wielkim otwarciu pewnej restauracji, a gospodarz przedstawił ją jako najnowsze odkrycie Ameryki. Za swój występ dostała siedemset dolarów, co było ogromną sumą dla kogoś, kto jeszcze nie tak dawno był bliski zamieszkania na ulicy. Teraz Emily chce nie tylko występować dla ludzi, ale także zostać odnoszącą sukcesy znaną piosenkarką. Wygląda na to, że ma wszelkie szanse na sukces. Edgardo Lam. Pewien starszy mężczyzna o imieniu Edgardo przez lata mieszkał na chodniku w pobliżu opuszczonego klubu. To właśnie w nim poznał swoją żonę, która po pewnym czasie zmarła. Lam ma obecnie sześćdziesiąt lat i nadal żyje wspomnieniami z tamtych czasów. Mówi, że po prostu spędza czas obok klubu. Ta historia niczym nie różniłaby się od innych historii osób bezdomnych, gdyby nie pewien fakt. Lam w pewnej chwili odkrył, że ma duży talent do rysowania. Stało się to przez przypadek. Pewnego dnia znalazł trochę drewna. Postanowił, że namaluje coś na nim od niechcenia. Lam nigdy nie studiował sztuki ani nie chodził do muzeum, więc nie miał pojęcia, czy jest dobry w rysowaniu, czy nie. Ku jego zdumieniu uliczni przechodnie zaczęli kupować jego obrazy. Lam zdał sobie wówczas sprawę, że może na tym zarobić. Mężczyzna uwielbia malować portrety i pejzaże. Ma swoją własną wystawę na ulicy i nazywa ją swoją galerią. Odkąd zyskał swoich fanów, zaczął kupować pędzle i nowe farby, aby jego rysunki były jeszcze bardziej profesjonalne. Jego klienci przynoszą mu też różne rzeczy codziennego użytku. W taki sposób chcą wesprzeć ten rodzaj sztuki ulicznej. Niektórzy powiedzieli nawet Lanowi, żeby przeprowadził się na bardziej uczęszczaną ulicę. Mężczyzna jednak zawsze odmawiał, kierując się sentymentem do obecnego miejsca. Oprócz malowania zaczął też uczyć bezdomne dzieci, jak rysować. Kto wie, może pewnego dnia te umiejętności również im pomogą w życiu. Ian Greer. Młody mężczyzna o imieniu Ian zawsze dużo podróżował. Jeździł autostopem przez świat bez grosza i często wyglądał jak włóczęga, którego nie było stać nawet na skarpetki. Kiedy podczas jednej z podróży jego buty zaczęły się rozpadać, Ian postanowił sam sobie stworzyć nową parę. Po pewnym czasie zaczął robić inne skórzane akcesoria i torby.
Z początku ludzie, słysząc o jego pomyśle, pukali się z politowaniem w głowę. Dziś nazywają go artystą, ponieważ wszystko, co tworzy, jest unikalne. Ian jednak nigdy nie uważał się za jakiegoś wielkiego twórcę. Po prostu tworzy to, co mu się podoba. Pracuje dla pewnej organizacji non-profit we wschodnim Nashville. Ma profesjonalną pracownię zafundowaną przez firmę i wydaje się być całkiem szczęśliwy. Oczywiście marzy też o tym, aby mieć swój własny dom. Odkąd zaczął pracować, złożył wniosek o licencję na prowadzenie działalności gospodarczej i obecnie pracuje nad uzyskaniem ubezpieczenia, aby rozpocząć sprzedaż swoich dzieł. Już teraz niektóre z jego produktów można kupić przez internet. Na tym kończymy ten odcinek. Napiszcie, co sądzicie o tych niezwykłych osobach. Czy spodziewalibyście się, że za takimi biednymi ludźmi mogą stać tak niesamowite historie? A jak wy zachowujecie się, gdy widzicie bezdomną osobę na ulicy? Podzielcie się tym w komentarzu. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!